Co to oznacza, że rower będzie czwartej generacji?
Najprościej tłumacząc, co to jest rower czwartej generacji, to jest rower, który już teraz zawiera wszelką elektronikę jakby w sobie. Do tej pory było tak, że za wypożyczanie i oddawanie rowerów była w zasadzie odpowiedzialna stacja, oczywiście łącząca się z systemem do zarządzania. Dziś stacja to tylko miejsce, w którym oddajemy i wypożyczamy rowery, a wszystko zarządzające znajduje się na rowerze.
To pozwoli łatwiej. Yy...
To pozwoli nam tak naprawdę kreować stację w bardzo łatwy sposób. Decydujemy, że mamy przestrzeń do postawienia stojaków rowerowych dedykowanych dla naszego nowego systemu. Mamy na to miejsce, stawiamy tam stojaki, oznaczamy punkt w systemie informatycznym i stacja gotowa. Znaczy, to ułatwienie, o którym wspomniałem, że łatwiej stawiać stację, jest również ułatwieniem dla użytkowników systemu, bo oni będą się mogli spodziewać, że jeśli zawnioskują o stację, to jest duża szansa, że jeśli jest miejsce na nią, to ta stacja się też w bardzo szybkim tempie w ich okolicy pojawia. Ułatwienie dla samych użytkowników jest jeszcze takie, że do tej pory, jeśli było duże zainteresowanie, na przykład sporo osób wyszło z konkretnego biurowca i idzie do tej stacji wypożyczać rowery, to dzisiaj musi, wcześniej musieli się ustawić w kolejce do totemu, na którym trzeba było wszystko tam wystukać, numer telefonu, hasło i tak dalej. Dzisiaj każdy z tych osób będzie mógł podejść do konkretnego roweru, który chce wypożyczyć i dokonać wypożyczenia, czyli jakby no, wszyscy naraz mogą wypożyczać, a nie pojedynczo. W koncesji postawiliśmy wyraźny warunek, że koncesjonariusz, ten, który wygra, ma do, do Krakowa przywieźć zupełnie nowe, fabrycznie nowe rowery, więc mamy gwarancję, że to będzie zupełnie nowy sprzęt. Powinien być w takim razie pozbawiony wszelkich wad, jak, jakie ma już sprzęt lekko wyeksploatowany albo mocno wyeksploatowany. Nie powinien się psuć. I zapisaliśmy też warunek, aby w nowym rowerze publicznym wprost napisaliśmy, kierownica musi być wyżej niż do tej pory, czyli żeby była gwarantowana, jak na miejskim rowerze, wyprostowana postawa podczas jazdy. W koncesji, dokładnie w umowie koncesji, przewidzieliśmy, że nie ma czegoś takiego jak sezon rowerowy. Przez cały rok wypożyczalnia ma działać. Teraz będzie to tak, że to będzie sprzęt operatora i w momencie, kiedy rowery będą się psuły e, i jakby wypadały z obiegu, to e, my nie będziemy za nie płacić. Więc
Kiedy wpłyną oferty i co wpłynie na wybór najkorzystniejszy?
oferty można składać do trzynastego kwietnia dwa tysiące szesnastego roku. Należy w tej ofercie zawrzeć dwa rowery działające z systemem. Dla nas jest to podstawa, żeby stwierdzić, czy rzeczywiście to jest to, czego wymagamy. Ale najważniejsze w tym badaniu ofert to są dwa kryteria. Pierwsze, przede wszystkim cena tak zwanego roweru miesiąca, czyli ile my, nas jako miasto, będzie kosztować utrzymanie jednego roweru przez okres jednego miesiąca. To będzie pięćdziesiąt jeden punktów procentowych, czyli jakby cena jest ważna, ale nie najważniejsza. I trzydzieści procent całości oceny przeznaczamy na ta, tempo rozwoju roweru, czyli punktujemy jak najszybszy start roweru publicznego.